Na każdy temat.
Dzień dobry, to jest audycja Na Każdy Temat, a dzisiaj zgodnie z wcześniejszą obietnicą moim i Państwa gościem jest Marioo, Mariusz Jasionowicz, kompozytor, producent muzyczny, reżyser teledysków i jedna z czołowych postaci polskiego disco polo. Cześć Marioo, witam cię serdecznie w studio.
Witam Cię, Adrian, witam serdecznie słuchaczy i widzów y, online.
Spotkaliśmy się chyba ostatni raz, jak dobrze pamiętam, latem tego roku. Wtedy zapowiadałeś, że pracujesz nad najnowszym utworem. No i dziś na antenie Radia Sudety będzie premiera Don't You Ever Leave Me, ale to na finał naszego spotkania. Marioo, co dzisiaj najbardziej nakręca cię do tworzenia? Energia ludzi, scena czy moment, kiedy zamykają się drzwi do studia?
Wiesz co, ta, ta scena chyba jednak ma tutaj największy wpływ na to tak naprawdę. Kiedy wychodzę na scenę, to jest, to jest tak ogromny przepływ energii, że mam po prostu zapas tej energii po, po, po występie na, na kolejne tygodnie, miesiące y, i co tutaj, wydaje mi się, jest takim największym popychającym mnie czynnikiem do tworzenia.
Czy to jest później taki motywator, że jak już jesteś w studio, to w jakiś sposób nakręca cię to do tworzenia?
Wydaje mi się, że ma to też generalnie wpływ na kształt muzyki, ponieważ to, jak ludzie reagują, prawda, na te utwory na, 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 na koncertach, też definiuje sposób, prawda, i stylistykę, yy, zgodnie z którą gdzieś tworzę kolejne piosenki. I po prostu wiedząc, jakby tutaj yy, mniej więcej przewidując, jak będzie, prawda, jaka będzie reakcja na, na tę muzykę i też właśnie w tą stronę idę. I tak tutaj właśnie yy, powiedziałeś, yy, ta energia tutaj, ta, ta, ta reakcja właśnie definiuje tę, tę, tę muzykę i, i, i właśnie stylistykę.
Marioo, to tak jak podkreśliłeś, najbardziej kręci cię scena, ale jednak większość rzeczy odbywa się w twoim studio. Zresztą masz tutaj, można powiedzieć, no masz, no oczywiście, że tak, masz wykształcenie muzyczne, które jak najbardziej ukierunkowuje cię w tą stronę. Słuchaj, jak wygląda twój taki idealny dzień w studio? Kiedy wchodzisz, zamykają się drzwi, masz jakieś takie rytuały, które, którymi zaczynasz pracę nad utworami?
Wiesz, no na pewno też yy, tutaj generalnie nie ma, że tak powiem, jakiejś takiej recepty, prawda, bo czasami jest tak, że yy, no wchodzę, że tak powiem, yy, z partyzanta, prawda, do studia, bo mam w głowie jakąś daną melodię, siadam, siadam yy, przy sprzęcie i zaczynam coś tworzyć, coś zaczynam sobie przygrywać, po czym to gdzieś tam się formuje w, w, jakiś, w jakiś szkic utworu. Czasami, czasami jest to tak, że po prostu rano sobie wstaję, yy, robię sobie kawkę, to jest takim pierwszym rytuałem moim każdego dnia, bo jestem okropnym kawoszem. Yy, robię sobie kawkę, wchodzę do studia, yy, świecę wszystkie możliwe światełka, L E D, prawda, żeby był ten klimat.
i sobie gdzieś powiedzmy eksperymentuję, sobie gdzieś tam przygrywam tak y, przypadkowe pewne rzeczy i czekam gdzieś powiedzmy, aż coś mi nagle gdzieś zacznie iskrzyć.
A słuchaj, było, było czasami tak, że straciłeś poczucie czasu, że wszedłeś do studia, nie wiem, była godzina dwunasta w południe, a minęło kilka minut?
Wiesz, to jest akurat, to jest,
<laughs> Wydawało się, że minęło kilka minut, a to już była noc.
ale to jest na porządku dziennym, no tak to działa, tak to działa, człowiek się po prostu za-, zatraca, prawda, i to nieistotne, czy jesteś, czy jesteś, prawda, muzykiem, czy jesteś malarzem, czy jesteś pisarzem, po prostu kiedy już ta wena zacznie płynąć, to, to czas po prostu zatrzymuje się całkowicie, przestaje istnieć, yy, siadasz na, na godzinkę, a wychodzisz ze studia wieczorem albo rano, także to jest akurat norma, norma i tutaj to jest chyba, to wydaje mi się, to tak działa w przypadku każ-, każdego, yy, każdej osoby, która, która coś, coś tworzy.
Marioo, zdarza ci się produkować dla kogoś, że ktoś cię poprosi o produkcję, o, o, o muzykę?
Wiesz to tak, zdarzało mi się w sobie i zdarza, ale, ale generalnie no, tworzę głównie dla siebie muzykę, ponieważ tutaj, tutaj wiadomo, każdy ma gdzieś tam powiedzmy swoje wymagania, prawda, a ja jednak jestem osobą, która gdzieś tam coś sobie w głowie uroje i jednak lubię, kiedy to wszystko ma taki kształt, jak, jak ja sobie to, że tak powiem, yy, wyobrażę.
Czy nie lubisz takiej presji, jak tam...
Nie, nie, nie lubię, nie lubię, nie lubię i...
Chyba że ktoś powie, biorę Marioo, tak jak uznasz, że będzie dobrze, to tak biorę to.
No tak, tak, dokładnie tak. Al-, albo, albo zgodnie z moją wizją, albo wcale, tak to.
Słuchaj, muszę cię o to zapytać, bo wczoraj wieczorem jeszcze pisaliśmy ze sobą, zresztą wysłałeś mi właśnie premierowo utwór, który dzisiaj się pojawi, czyli Don't You Ever um, Leave Me.
Mhm.
Ja powiem ci szczerze, że po wysłuchaniu tego utworu przeniosłem się w klimat lat osiemdziesiątych.
A, dziękuję.
E, gratuluję, bo y, przesłuchałem go kilkukrotnie i teraz muszę ci zadać pytanie, jak ty y, klasyfikujesz swoje produkcje, jeżeli chodzi o gatunek? Bo po tym, co usłyszałem wczoraj, no disco polo to nie jest.
To znaczy, wiesz, no to nie jest powiedziane, ktoś, kto, wiesz, gdzieś tam znany jest, czy po prostu ma, ma, ma nalepkę, prawda, disco polowca, że tak ujmę, to tworzy stricte disco polo. No ja generalnie czuję się dobry, znaczy czuję się dobrze w gatunkach muzycznych naprawdę różnych. Yy, próbowałem gdzieś troszkę z popu, takie bardziej może elektroklimaty, jednak disco polo się sprzedaje najlepiej, bo no powiedzmy, prawda, żyjemy w Polsce, prawda, tak.
Czyli taki produkt, produkt komercyjny to disco polo, ale w duszy też gra zupełnie coś innego.
Mhm. Tak, tak. To znaczy generalnie to w duszy to ja jestem starym depeszem, wiesz, także, także to od zawsze uwielbiam taką muzykę właśnie synth pop, prawda, muzykę taką elektroniczną, popową, gdzieś to we mnie płynie. No, no Polska jest takim krajem dość specyficznym w związku takim właśnie z muzyką, także tutaj no, w, w tym gatunku raczej nie, nie, nie ma za bardzo, prawda, szans, żeby wypchnąć, chyba, chyba że byłaby to taka stricte moja pasja, prawda, dla przyjemności, a jednak no też nie oszukujmy się, no wszystko co robimy gdzieś tam też się ociera o to, że musimy na ten chlebek, prawda, zarobić, także Także disco polo takim swoim, powiedzmy, gatunkiem głównym, którym działam, prawda, takim, takim głównym nurtem, natomiast no moja pasja to się nie ogranicza do tej, do tej muzyki.
Mhm.
Ja uwielbiam muzykę pop, uwielbiam muzykę y, Disco, lata osiemdziesiąte.
I scenę, i przede wszystkim scenę.
Tak, tak, tutaj akurat scena tutaj jakby tutaj nie, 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 jakby nie rozgranicza typu muzyki, które wykonujesz, po prostu scena jest sceną, tam jest energia, energia, prawda, nie, nie uznaje żadnych różnic. Także tutaj scena to jedno, a natomiast to, co, to, co tworzę, to jest całkowicie co innego.
Marioo, co jest największym mitem, jeżeli chodzi o disco polo, z którym ty najczęściej się spotykasz?
Że jest to muzyka banalna, trywialna, prawda, no z tym się nie zgodzę, ponieważ tutaj jesteśmy fanami od lat, jak nawet wspomniałeś, muzyki lat osiemdziesiątych, gdzie powiedzmy muzyka euro, Eurodance, prawda, tam teksty były tak, tak banalnie, że przy nich disco polo to jest muzyka, uwielbiam wręcz, yy, powiem wręcz ambitna. I, no i wszystko, prawda, kiedy grało Eurodance w radiu, to wszyscy byliśmy zachwyceni, w niebo wzięci, to było super, dlaczego? Bo to było po angielsku oczywiście, prawda?
A właśnie.
No tak, tutaj większość z nas, no może, może już nie dzisiaj, ale kiedyś większość z nas, powiedzmy po angielsku, yy, no znało tylko I love you, yy, w związku z czym każdy, każdy, tak, każdy utwór brzmiał ambitnie i dlatego wydawało się być może ludziom, że jest to muzyka ambitna, natomiast disco polo, ponieważ znamy teksty, są to teksty proste, bo takie proste po prostu mają być, jest to taka natura, jest natura taka tego, tego gatunku i przez to wiele osób tutaj gdzieś no tą, no tą muzykę, prawda, nie mówi zbyt, zbyt, zbyt dobrze.
I Cheri Cheri Lady.
Yy, Nie wiem, czasami może jest też po prostu to zawiść muzyków, że tak się w tym gatunku dobrze wiedzie, prawda, muzycznym, bo jest to muzyka w Polsce popularna. Sceny, prawda, kanały telewizyjne są tego pełne i czasami jest tak, że ktoś, nie wiem, ktoś być może jakiś ma, ma pretensje, że on tworzy coś bardziej alternatywnego i to nie idzie, przez co, czyja to wina, no, muzyki disco polo.
Marioo, da się na disco polo zarobić? Ja zawsze cię o to pytam, no.
Wiesz co, no da się, ja może nie jestem takim, wiesz, gwiazdą jakąś topową po prostu, ale no, to też wydaje mi się zależy od tego, czego oczekujesz, prawda, od tego, od tego co robisz.
Ale jak się serce odda, to można śmigłowcem latać na koncerty?
Mm, można. Myślę, że gdybym zaczął to, to, to robić, nie wiem, już dwadzieścia trzydzieści lat temu, nawet kiedy miałem naprawdę miałem lat osiemnaście, to pewnie dzisiaj, że tak powiem, tutaj top, top pięć, prawda, wykonawców, gdzieś tam miejsce byłoby dla mnie tutaj yy, zarezerwowane. Natomiast teraz, no działam sobie, że tak powiem, no, małą myszką sobie, że tak powiem, tutaj z, yy, jem z tego, z tego garnuszka. Yy, to mi wystarcza. Myślę, że mógłbym z tego wcisnąć więcej, ale nie mam takiej jakiejś presji, po prostu lubię, lubię, lubię swoje prywatne życie. Nie lubię, prawda, żyć w, w hotelach, w samochodach, dlatego też no, to, co robię na tym poziomie, jakim robię, jest dla mnie wystarczające, ale można z tego wyciągnąć dużo więcej.
Maria, nie wiem, czy pamiętasz, na pewno pamiętasz, no chyba i pamiętamy z czasów y, dzieciństwa, wczesnej młodości, początek lat dziewięćdziesiątych wdarła się przebojem właśnie muzyka disco polo, nazywana wcześniej muzyką chodnikową. Czy czujesz, że disco polo od tego czasu się zmienia, że ono się zmieniło, że są nowe trendy, nowe brzmienia? Jak ty to czytasz wszystko?
No, wiesz, w każdym gatunku muzycznym y, muzyka ewoluuje, prawda?
Generalnie uważam, że to, co się zaczęło w tamtych latach, to jest taka esencja.
To było, ale to było takie fajne, to mydełko fa, te targowiska, bazary, kasety, słuchaj, no przecież to był hit.
Tak, tak, to było, tak, to, to było takie, prawda, surowe, to była muzyka nagrywana z keyboarda prosto do mikrofonu, prawda, prosto do...
Mario, moja sąsiadka codziennie maltretowała pani Marysia, mieszkała nad nami w bloku.
Mhm.
Niech żyje wolność i swoboda. Ja to słyszałem od rana do wieczora. Tam, proszę ciebie, już zdarta taśma była i cały blok musiał tego słuchać i się bawić z panią Marysią.
No tak, mam Boys, prawda, Boys, Mi- Milano, prawda, tego, tego typu zespoły, tak, tak, nie, nie.
Ale nikt nie miał pretensji. To...
Wiesz, uważam, że na muzykę, wiadomo, każda muzyka ewoluuje. Troszkę wydaje mi się teraz y, za bardzo idziemy w taką stronę y, technologii i małpowania od innych, prawda, bo jeżeli, bo często jest tak, że coś, coś, coś powiedzmy fajnego gdzieś tam, że tak powiem, za, zażre w mediach, y, w internecie, telewizji i wielu wykonawców, prawda, już naśladuje, prawda, ten styl, naśladuje tę muzykę i, i wydaje mi się, że, że skoro ta, ten zespół gdzieś tam od- odniósł sukces, to oni też idą dokładnie tą samą drogą. Yy, tak samo, prawda, coś, coś tutaj obskurają. Yy, No nie jest to, uważam, do, dobre, dobre podejście. Każdy wykonawca powinien być oryginalny, prawda? I wtedy było to, wtedy było to oryginalne, ponieważ nie było, tak, yy, nie było wtedy social mediów, nie można było od siebie, prawda, naśladować, małpować niczego. Więc każdy wykonawca, który coś tam sobie tworzył w swoim gatunku, on w tym gatunku pozostawał, nikt od niego nie zdzierał i to było oryginalne. To było takie proste, surowe, ale oryginalne. I tego właśnie brakuje mi dzisiaj w tej muzyce.
Mario, a co myślisz o sztucznej inteligencji, o tych wszystkich aplikacjach, gdzie wbijesz parę słów kluczowych, A I napisze ci tekst, stworzy linię melodyczną i wyobraź sobie, pojawiają się już artyści, którzy nawet mówią wprost, tak, to A I, ja jestem producentem A I, tam są jakieś ogromne zasięgi, tam się za tym zaczyna pojawiać kasa. Co ty o tym wszystkim myślisz?
Wiesz co, no to jest na pewno taki miecz obusieczny, wiesz. O ile A I może być pomocne, pomocnym narzędziem, bo czasami jest tak, że piszesz teksty, prawda, piszesz sobie mu- melodię w głowie, ale w produkcji nie masz, te, nie, nie masz tego przebicia, nie jesteś na tyle, wiesz, y, powiedzmy gdzieś tam uzdolniony, więc gdzieś tam powiedzmy ro- robisz sobie szk- szkic utworu, prawda, i potem ewentualnie A I pomaga ci ten szkic do, doszlifować, przez to masz gotowy utwór. Więc to uważam, na, do- na, na tym poziomie tutaj A I jest, jest akurat y, przyjacielem, prawda, muzyki, muzyka producenta. Natomiast no niestety wielu wykonawców stosuje to przesadnie, że po prostu tak jak teraz wspomniałeś, yy, wpisują sobie, prawda, tekst i wychodzi im piosenka całkowicie gotowa. No tutaj tego, tego nie podzielam absolutnie, tego typu, bo to już nie jest w ogóle twórczość, to jest po, po prostu no, jak zamówienie sobie jedzenia yy, prawda, w fast foodzie. To już nie jest absolutnie yy, żadna sztuka.
To może, Mario, niedługo może będzie taka sytuacja, że właśnie to, co tworzą artyści od początku do końca, nawet pomimo pewnych ułomności, no bo to jest jednak ludzką ręką stworzone, będzie produktem ekskluzywnym.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Podobnie, podobnie jak jakaś właśnie taka y, kraftowa restauracja, gdzie wszystko jest tworzone y, ręcznie, prawda, z dobrych produktów, y, będzie produktem ekskluzywnym wśród, prawda, tych wszystkich fast foodów. Także tutaj no, na tej samej zasadzie, no mówię, tutaj nie idziemy w dobrą stronę. Myślę, że y, tutaj chodzi tylko i wyłącznie, jak wspomniałeś, o pieniądze. Więc jeżeli te duże wytwórnie wyczują, wyczuły właściwie już tak naprawdę du- du- duże pieniądze w tym wszystkim i, i tutaj artyści, y, producenci zejdą na dalszy plan.
I wydaje mi się, że w przeciągu pięciu, pięciu, dziesięciu lat, to tak jak wspomniałeś tutaj, artysta z krwi i kości to będzie naprawdę już jak perełka, prawda?
Marioo, twoja muzyka mocno żyje w internecie. Co dla ciebie jest takim wyznacznikiem mm, hitu? Odsłony, reakcje fanów, czy po prostu te koncerty i, i obecność ludzi na koncertach?
Wiesz co, wydaje mi się, że to, to, to jak, jak ludzie reagują na koncercie na utwór, jeżeli załóżmy utwór jest jeszcze krótko, prawda, po premierze, oni już znają tekst, to to znaczy, że to jest coś, coś, coś co trafiło po prostu w gusta.
Oni już znają tekst.
I zwykle jest to utwórek prosty, ponieważ tutaj im, im prostsza muzyka, im prostszy tekst, tym szybciej wchodzi to w głowę i wydaje mi się, że to jest, jest cała właśnie esencja muzyki ogólnie rozrywkowej, prawda, bo tutaj no, wielu, jak wspomniałem, artystów tutaj yy, bardzo często wymienia słowo ambitna, prawda, ambitna muzyka. No, muzyka powinna być przede wszystkim yy, wesoła, powinna bawić. Oczywiście nie jest to, wiesz, poezja śpiewana, yy, tam pop, disco, prawda, tylko to, to właśnie to musi, musi po prostu sprawiać, że nóżka zaczyna tupać, prawda, dlatego tutaj yy, doszukiwanie się ambicji bądź, bądź, bądź jej braku w, w tekstach, w muzyce to jest absolutnie yy, droga, która po prostu, to jakby ślepa uliczka, prawda, jeżeli ktoś się o tym wypowiada, to jest w ogóle ślepa uliczka dla mnie, bo Bo to w ogóle jest całkowicie inna kategoria. Muzyka rozrywkowa ma po prostu być rozrywkowa, to wszystko.
Marioo, co myślisz o y, śpiewaniu z playbacku?
Jestem zna- y, przeciwnikiem tego całkowitym. Ja, ja od lat wy- wykonuję swoją muzykę, y, zawsze śpiewam na żywo, czasami, czasami wręcz klnę na to w głowie, ponieważ jest kiepskie nagłośnienie, męczę się, prawda, słychać to fatalnie y, i to raczej nie działa na moją korzyść, ponieważ mówię tutaj sprzęt, sprzęt, jeżeli jest naprawdę marnej jakości na, na występie, to to to, to działa raczej na, na, na niekorzyść wykonawcy. Ale mimo, mimo to, mimo wszystko zawsze gdzieś tam staram się wykonywać te swoje utwory na żywo. Ja czuję się w, wtedy w porządku wobec swoich słuchaczy, wobec swoich fanów, nie, nie oszukuję, prawda, nie, nie udaję.
A co myślisz o tych artystach, którzy jednak korzystają z playbacku?
No też taka druga strona tego, wydaje mi się, medalu jest, że jeżeli wykonujesz dziennie sześć siedem koncertów, to też fizycznie nie jesteś w stanie wykonać, wiesz, pełną parą sześciu siedmiu występów.
Czyli pomaga, ale zwolennikiem nie jesteś takiej metody.
Nie jestem, absolutnie nie jestem zwolennikiem, podobnie jak nie jestem bardzo zwolennikiem gdzieś efektów specjalnych komputerowych w filmach, no ale pewne rzeczy nie da się po prostu zrobić, prawda, ręcznie, yy, makietami, kostiumami, więc to jest zrobione w taki, a nie inny sposób, więc tutaj na to wpływu nie mamy. O ile to nie wadzi yy, słuchaczom, nie, nie wadzi to widzom, no to po prostu no to ma to swoje miejsce gdzieś tam, prawda, w tym wszystkim.
Marioo, co daje ci taki największy reset po takich intensywnych projektach muzycznych, czy po sezonie koncertów, czy po sezonie spędzonym w studio?
Wiesz co, ja generalnie jestem takim bardzo prostym, spokojnym człowiekiem raczej z natury, więc uwielbiam, uwielbiam las. Tam, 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 wiesz, tam się wyciszam.
Yy, uwielbiam właśnie kon- kontakt z naturą, więc tutaj wtedy jest dużo czasu. Weekendy wtedy prawda, w większości są wolne, w związku z czym staram się gdzieś wyjechać. Może nie wiesz, niekoniecznie gdzieś daleko, bo raczej jestem takim tutaj patriotą, jeżeli chodzi o, nawet o, o wyjazdy, więc tutaj swoje okolice, prawda.
Szukasz ciszy, jednym słowem.
Tak, tak, szukam ciszy, uwielbiam ciszę. Z jednej strony uwielbiam ten kontakt z publicznością, to jest bardzo zaraźliwe, prawda, i uzależniające. Z drugiej strony uwielbiam jednak tą ciszę, uwielbiam naturę. To pozwala mi się, wiesz, zresetować, wyłączyć i gdzieś tam te baterie ładować.
Marioo, czy masz w życiu coś, co kompletnie nie pasuje do wizerunku Marioo, a jednak jest totalnie twoje?
Ale w jakim sensie, w jakim sensie pytasz?
A to w jakim sobie życzysz? Coś, co nie do końca jest zgodne z tym wizerunkiem, albo wydaje się, że nie jest zgodne, ale jest jednak twoje.
Wiesz co, nie wiem, nie wiem, tak naprawdę nie, nie jestem teraz w stanie tutaj niczego sobie wyobrazić na ten moment. I...
No wiesz, ja ci mogę zdradzić pewną tajemnicę. Jak mam takie słabsze momenty, lubię sobie z córką czasem budować z klocków i bardzo mi to sprawia dużą frajdę i cieszę się, że ona też ma zacięcie do tych klocków, bo tak naprawdę to ja się przy tym resetuję.
Mhm. Aha, no to y, takie rzeczy, no nie wiem, no ja jestem, jestem też zapalonym y, fanem gier wideo. Właściwie też dzięki, dzięki tym grom wideo też, wiesz co, uwielbiam gry R P G fantastyczne, dzięki w sumie temu właśnie tej mojej pasji, yy, o ma...
W co grasz najczęściej? Ale ty też chyba tworzyłeś muzykę do gier.
Tak, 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 właśnie też do tego dążę, że tutaj jakby wiele, wiele lat temu, też kiedy jeszcze właśnie mieszkałem w Wielkiej Brytanii, to generalnie moim planem było to, żeby gdzieś zatrudnić się w takiej właśnie firmie tworzącej gry wideo, do czego prawie już doszło i tam zajmować się, wiesz, efektami, dźwięk, efektami dźwiękowymi do gier wideo, muzyką i to gdzieś tam powiedzmy już się zawiązywało, gdzieś tam nawiązałem pewne, kontakt, pewne kontakty z firmami, nawet gdzieś tam miałem też troszkę stażu w znanej firmie, która gdzieś tam potem tworzy takie topowe gry, ale gdzieś ta scena jednak we mnie chyba mocniej była zakorzeniona i kiedy się nadarzyła taka okazja, to po prostu wybrałem jednak tą, prawda, scenę i, i, i tą muzykę.
A dla równowagi w razie czego to las, żeby odpocząć od ludzi.
Tak, ale ta pasja, tak, ale ta pasja, tak, ale ta pasja do tych gier została. Lubię właśnie, lubię grać, czasami zarywam noce, to jest potem, potem, że tak powiem, jestem jak, jak zombie przez cały kolejny dzień, ale to jest tak uzależniające chwilami, że staram się nad tym panować generalnie, ale czasami się nie da po prostu.
Ale nie no, Marioo, ty masz to opanowane. Pamiętam ostatnio po koncercie charytatywnym przecież tyś tak naprawdę rano wrócił, przyjechałeś od razu do nas do studia i w ogóle po tobie nie było widać praktycznie zmęczenia.
No tak. No, no powiesz, no pozory mylą najczęściej, <laughs> prawda? Także, wiesz, ale cztery kawy robi swoje.
Marioo, Don't You Ever Leave Me to tytuł twojej najnowszej produc- produkcji, przenoszącej właśnie do tych lat osiemdziesiątych. Co było inspiracją do powstania tego utworu?
Tak. Wiesz co, no ja generalnie uwielbiam taką muzykę. Moim takim pierwszym, tak naprawdę największym idolem do dziś dnia od zawsze było i chyba będzie Modern Talking. Także właściwie to też słychać w, w moich produkcjach.
Ja przepraszam, Marioo, że przerwę. Ci, którzy nas w tej chwili podglądają na Facebooku i YouTubie, e, widzą na ekranie fragment wideoklipu, który kilka dni temu właściwie zagościł e, na YouTubie i tam cieszy się już całkiem sporą popularnością.
Mhm.
Także podglądamy sobie, całkiem przyjemny klimat. To twoje dziecko, teledysk to też twoje dziecko.
A dziękuję. Yy, tak, znaczy wiesz, tam tutaj akurat w tym klipie zrobiłem tak, że tak powiem, pół na pół trochę takiego materiału, yy, tak powiem, że to, to się nazywa royalty, czyli także jakby takie też takie część ujęć, prawda, yy, z internetu, tam takie yy, scenki, część jakby dograłem swoich yy, ujęć, prawda, tam część właśnie yy, artysta, który ze mną wystąpił, yy, też gdzieś jakby swoich zdjęć yy, dorzucił i zmontowałem z tego, prawda, klip. No, no, to, że tak powiem, to było tak troszkę zrobione na szybko, bo ogólnie utworek był bardzo spontaniczny, w ogóle cała ta koncepcja tego duetu była bardzo spontaniczna, w związku z czym jakoś też i taki nakład pracy może nie był w to, prawda, zbyt duży pod kątem wideoklipu, ale po prostu chciałem, żeby jakiś obrazek gdzieś tam krążył w internecie, więc wyszło po prostu co wyszło i tam sobie hula. Myślę, że myślę, że fajnie pasuje ten obrazek do, do, do piosenki.
Słuchaj, czy ten utwór będzie jakimś takim nowym kierunkiem, nowym wizerunkiem dla Marioo?
Nie, myślę, że nie, chociaż, chociaż no, jak wspomniałem, taką muzykę od zawsze lubiłem, gdzieś tam tę muzykę właśnie New Romantic, Italo, gdzie, gdzieś tam.
Ja cię trzymam za słowo, zadeklarowałeś się, że ty jesteś, przepraszam, zacytuję cię, starym depeszem.
No jestem, tak, jestem, tak, tak. Dlatego też mówię tutaj, ta muzyka gdzieś, y, ogólnie muzyka właśnie elektroniczna, synth-pop, prawda, czy właśnie New Romantic, Italo gdzieś tam we, we mnie, we mnie krąży, bo to też zależy właściwie, wiesz, od sytuacji. Y, idąc spać, prawda, słuchawki na uszy, słuchasz, słuchasz czego innego, idąc na, na dyskotekę, słuchasz czego innego, idąc na, na, na wesele do, do ciotki, y, słuchasz czego innego, więc tutaj mówię, tutaj nie ma czegoś takiego, że słuchasz danego gatunku muzyki i stricte nic innego cię nie interesuje. Po prostu od sytuacji zależnej słuchasz czego innego, więc tutaj mówię, dla, dla siebie, dla siebie zawsze byłem depeszem, yy, idąc na zabawę właśnie muzyka lat osiemdziesiątych, prawda, disco polo, new romantic, także też gdzieś to, gdzieś tam w żyłach moich płynie i czasami mam takie pomysły, takich utworów jak ten właśnie wydany mam w szufladzie zaczętych pewnie jeszcze z pięćdziesiąt, być może jeszcze któryś gdzieś dokończę, może coś nowego napiszę, także tutaj nie jest to moje pierwsze i ostatnie słowo w tym temacie, ale też nie jest to już główny nurt, który, w którym tworzę.
Marioo, za chwilę zapowiemy ten utwór i zaprezentujemy go na antenie. Jeszcze chcę cię zapytać, czy masz w planach jakąś taką kolaborację, zarówno w Polsce, albo może i globalnie? Czy jest może ktoś, z kim miałbyś ochotę nagrać wspólnie utwór, wystąpić?
Wiesz co, jest takich, nawet też taka ciekawostka, nie pamiętam, czy w sumie ostatnim razem ci o tym wspomniałem, właśnie jeszcze jak mieszkałem w Anglii, zanim w ogóle zacząłem działać z disco polo, yy, nagrałem taki album yy, anglojęzyczny w sumie z przyjaciółmi, z Robertem Balcerzakiem i tutaj Robertem Madziarzem, których bardzo gorąco pozdrawiam. Yy, I w tamtym czasie też właśnie nawiązałem kontakt yy, z panem, który kiedyś, kiedyś był członkiem czy liderem zespołu Ice M C, na pewno kojarzysz. I w sumie też takie gdzieś tam wstępne były rozmowy.
Mhm.
Właśnie mieliśmy coś razem w duecie zdziałać, do czego nie doszło, ponieważ właśnie tutaj zacząłem się bawić w disco polo i gdzieś tam te plany, prawda, po, poszły na bok, ale tutaj taka właśnie kolaboracja, wydaje mi się, byłaby jedna z większych, natomiast no gdzieś tam od zawsze chciałem zrobić duet, może jeszcze zrobię gdzieś z Dieterem Bohlenem, prawda, z Thomasem Andersem, bo tak jak mówiłem, to są moi idoli, idole i będą chyba, prawda, do końca życia, więc jeżeli taka okazja się nadarzy, to dlaczego nie? Być może jeszcze z Też, też kilku takich właśnie wykonawców, czy nawet właśnie zespół Bad Boys Blue, też tutaj w sumie kontakt mam z Ruim, z Ruim z Bad Boys Blue. Też w sumie wstępnie takie gdzieś tam były rozmowy, to takie na razie, że tak powiem, on to troszkę właśnie był zajęty, ale będę mu, będę mu z pewnością się o sobie przypominał, więc nie, nie wykluczam, że być może któregoś dnia zgodzi się na jakąś współpracę, nagramy coś razem. Także takich właściwie, właściwie idoli z tamtych moich właśnie młodych lat, to chętnie właśnie widziałbym niejednego w duecie, prawda?
Marioo, to teraz szybka seria na każdy temat w wersji turbo. Mam tutaj pięć takich pytań i chciałbym, żebyś mi szybko, bez zastanowienia odpowiedział. Zgadzasz się?
No to mnie załatwiłeś teraz, ale <laughs> chyba nie mam wyjścia.
Bardzo proszę. No to tak, najbardziej niedoceniony polski artysta to?
Wiesz to, nie powiem ci na to szybko, ponieważ ja raczej słucham wykonawców zachodnich i też nie chcę tutaj, prawda, nikomu, prawda, umniejszać, więc nie powiem, kto jest niedoceniany, ponieważ nie jestem na bieżąco.
Utwór, który ostatnio chodzi ci po głowie, ale nie twój, to?
Yy, wiesz co, ut-, utwór, utwór yy, Italo, Disco, taki tytuł chyba utworu jest bodajże.
Aha.
The, The Colors, The Colors. Także tak, to już dość stary utworek, ale ciągle gdzieś tam mi się przewija, bo może właśnie w związku z tym, że też w tym klimacie zrobiłem utworek i teraz ten kawałek mi się przypomniał.
Okej. Najdziwniejsza sytuacja z koncertu.
Yy, jak zostałem pomylony z Mario Bishinem. <laughs>
<laughs> Kawa, herbata czy coś mocniejszego?
Kawa, kawa.
E, co byś robił, gdyby nie muzyka?
Myślę, że yy, robiłbym dźwięki, dźwięki do gier. Bo to tak, po prostu, tak.
Po prostu. Zawsze Marioo z muzyką.
Ciągle, tak, ciągle w branży.
Marioo, to na koniec poproszę cię, żebyś zapowiedział premierowo na antenie Radia Sudety swój utwór. Bardzo proszę.
Yy, zapraszam, kochani, z całego serca na premierę utworu Don't You Ever Leave Me, yy, którą nagrałem w duecie z D. White'em. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Yy, jeśli jest taka opcja, to napiszcie, skomentujcie, to na pewno do mnie dojdzie.
A ja dodam, że dzisiaj moim i Państwa gościem w audycji Na Każdy Temat był Marioo, Mariusz Jasionowicz, kompozytor, producent muzyczny, reżyser teledysków i jedna z czołowych postaci polskiego disco polo, ale jak nie słyszycie Państwo, nie tylko. Marioo, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia wizyty w studio.
Dziękuję również.
A z naszym gościem rozmawiał Adrian.